Zagrożone człowieczeństwo to tytuł konferencji, która zgromadziła w Starych Jabłonkach uczonych z całej Polski oraz gości z zagranicy.
Inicjatywa wyszła z naszej katedry, żeby skoncentrować się na problematyce człowieczeństwa i zagrożeń, które wynikają właściwie z realiów życia współczesnego.
Pierwsza konferencja poruszająca tę tematykę odbyła się 3 lata temu.
Kolejnej konferencji poświęconej właśnie problematyce. Udało nam się zgromadzić wiele znanych postaci świata nauki. W związku z powyższym obiecaliśmy, że ze względu na to duże zainteresowanie sprzed kilku lat na pewno powtórzymy cykl tejże konferencji pod takim samym tytułem.
Co zatem zagraża współczesnemu społeczeństwu?
Bardzo trudne pytanie mi pani zadała. Zdefiniowanie wszystkich zagrożeń jest prawie niemożliwe. Są bowiem zagrożenia globalne, które mają wymiar autentycznie globalny, takie jak, wie pani, kryzysy światowe, choćby ekonomiczne, które odczuwa każda rodzina na świecie. I są zagrożenia lokalne, które cierpimy. No proszę spojrzeć na nasze pokolenie, historycznie jedno z najwyżej wykształconych pokoleń Polaków, które przez wadliwe prawo pracy zostało sponiewierane. Mamy więc w tej chwili w Polsce najwyższy wskaźnik emigracji tego właśnie podyplomowego pokolenia. Więc wymienienie wszystkich tych zagrożeń jest ogromnie trudne i to jest trudne pytanie, bo te zagrożenia mają różny charakter, różną genezę, są prowokowane przez różne okoliczności i czynniki.
Zagrożenia były, są i będą, zmienia się tylko ich charakter.
Na przykład wojny ideologiczne mieliśmy zawsze. Były krucjaty, były wojny religijne średniowiecza i dzisiaj mamy państwo islamskie, które jest swoistą formą. Tyle, że tamte miały zupełnie, powiedziałbym, jakiś taki zawężony charakter, jakiś to, które dzisiaj obserwujemy, te wojny religijne na całym świecie, czy ideologiczne, no mają totalny charakter i odznaczają się niespotykanym dotąd okrucieństwem, więc zagrażają całym narodom, są ludobójstwem, zorganizowanym ludobójstwem.
Ukraina od roku zmaga się z różnego rodzaju zagrożeniami wewnętrznymi i zewnętrznymi. Nie dziwi więc obecność naukowców z tego kraju na konferencji.
Mamy tym razem okazję gościć również czterech profesorów, właściwie cztery profesorki z Uniwersytetu Pedagogicznego w Sumi na Ukrainie.
Z którymi już nasza katedra i nasz wydział podpisał taką umowę współpracy i również właśnie z tego ośrodka panie z perspektywy właśnie tego, co się dzieje na Ukrainie, spróbują jakby zainicjować ten wspólny dyskurs na temat zagrożeń w takim kontekście właśnie tej Europy Środkowej, Europy Wschodniej.
Przed uczonymi z wydziałów humanistycznych i społecznych stawiane są bariery, które hamują ich rozwój. Jedną z nich jest system parametryzacji.
Parametryzacja łączy się z przełożeniem aktywności naukowej naukowców z obliczaniem punktów za ich aktywność. Mi się wydaje, że to jest nieporozumienie, dlatego że w tym układzie tak zwanej nauki scjentystycznej preferowane są nauki matematyczno-przyrodnicze, które z natury rzeczy mają więcej punktów. Można przede wszystkim zwrócić uwagę na misję i rolę nauk społecznych, która w związku z tym, że jest różnica w punktach, jest degradowana, odsuwana, bo przecież za punktami idą pieniądze, za punktami idzie prestiż, za punktami idą wyjazdy i tak dalej, i tak dalej. A w związku z tym, że tych punktów i finansów nauki społeczne, humanistyczne mają mniej, no to w związku z tym no, ten rozwój jest zdecydowanie mniejszy.
Organizatorami konferencji były Katedra Pedagogiki Społecznej i Katedra Pedagogiki Opiekuńczej Wydziału Nauk Społecznych oraz Federacja Organizacji Socjalnych.
Taka konferencja, która mówi o tych zagrożeniach i która jest, ja wiem, nawołuje do zorganizowania sił społecznych, żeby te zagrożenia jakoś powstrzymywać czy minimalizować, jest absolutnie potrzebna i pożyteczna.